Witam w moim garażu. Czas zacząć szalony projekcik. Właśnie dotarły do mnie cylindry od Gladiusa o przebiegu dwanaście tysięcy kilometrów. Zaraz sprawdzimy, co tak naprawdę sobą reprezentują i czy nadają się do montażu. Zapraszam do dalszego oglądania. Tak, mamy paczuszkę. Zaraz będziemy ją rozpakowywać. Jajkowo się zapowiada. Mam nadzieję, że nie będzie jajec. Sporo reklamówek. Powinni mi za reklamę płacić. Tak. Mamy tutaj cylinder pierwszy. Znaczy pierwszy to jest cylinder tylni. Cylinder tylni. Teoretycznie wygląda ładnie. Nie wiem, czy to będzie widać. Choineczka jest cała. Progu nie ma żadnego. No, prezentuje się ładnie. Teoretycznie pierścienie. Zaraz sprawdzimy. Pierścień.
Wygląda ładnie, ale to, że wygląda ładnie, to jeszcze jest jedno ważne, czy ma odpowiedni zero piętnaście, zero dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć. No już zero dwadzieścia pięć nie wchodzi, w zasadzie jest to luz fabryczny, więc no, wychodzi na to, że cylindry są, znaczy przynajmniej ten jest, cylinder jest ok. Widzę tak, z jednym zabezpieczeniem, które tu jest. No, nie jest to w mojej filozofii założone akurat, ale tu nie ma takich może prędkości obrotowych, chociaż pod dziewięć tysięcy silnik się kręci. Oczywiście w sumie tłok jest czysty. Weźmiemy, wyczyścimy. Będzie się nadawać. Przód. Ktoś tu ładnie coś wycinał. Tu jest uderzenie. Uuu, hu, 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 hu. Piękna sprawa. Nie było opisu. No, jest po dzwonie. Jest po dzwonie. No, chyba to trzeba będzie w tym przypadku, z racji tego, że robię to dla siebie, podejmę próbę pospawania tego cylindra. Tak czułem, że to zbyt piękne, żeby było prawdziwe.
Także też trzeba to wziąć pod uwagę. Ponownie test pierścienia. No nie będę mierzył, bo jest tutaj widać, że to jest ta sama przerwa. Także wszystko w porządku, oprócz właśnie jednej. Szkoda, że sprzedający nie potrafi napisać o tym wcześniej. Tym bardziej, że ten cylinder przedni był droższy od cylindra tylniego. Zadziwiające. No tak czułem, że będą jajca. Bo jak wydmuszki są, to, to i będą jajca. Na chwilę obecną to chyba tyle. Zobaczymy się przy rozbieraniu silnika. Jeszcze taka uwaga po porównaniu cylindrów zamontowanych na motocyklu, a cylindrów, które zakupiłem. Przypominam, te cylindry są od Gladiusa, a no wiadomo, mam V-Stroma. Teoretycznie jest to ten sam silnik, z tym, że rocznikowo mój jest dwa tysiące piąty, a cylindry z Gladiusa są z, chyba bodajże z dwa tysiące trzynastego roku, z przebiegiem, tak jak wspominałem, dwanaście tysięcy kilometrów. O ile przebieg widać, że jest taki, jaki być, jaki jest deklarowany, niemniej występują jednak różnice na przednim cylindrze.
w budowie. I tutaj będziemy mieć pewien mały szkopuł, choć akurat jak pokazywałem, cylinder ma uszkodzenie. Prawdopodobnie po wypadku, bo widać, że tutaj też coś kątówką było wycinane, bo nie chciało się zdemontować, bo to jest mo- miejsce montażu yy, chłodnicy oleju. Yy, I tak, tu muszę spawać, więc no yy, to zostanie pospawane, żeby było szczelne, bo tutaj nie chodzi, żeby jakaś konstrukcja była, to ma być po prostu szczelne. Z tym, że w cylindrze yy, od V-Stroma w tym miejscu znajduje się odpowietrzenie skrzyni korbowej. No i co za tym idzie, będę musiał poprosić, żeby mi nadspawano tutaj yy, trochę materiału. Yy, Będzie trzeba wywiercić otwór i wstawić króciec do odpowietrzenia. Oczywiście elegancko obrobić, żeby nie było. W tym miejscu chodzi ślizg napinacza rozrządu. Także no, tak to wygląda.